Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ewangelia dnia dzisiejszego mówi nam o Jezusie, który cierpi z powodu zdrady swojego ucznia. Ale nie chciałbym, abyśmy dzisiaj zatrzymali się nad samym Jezusem. Chciałbym, abyśmy dzisiaj spotkali się z Judaszem. Judasz to wyjątkowa postać. Może źle to brzmi w naszych uszach, mówiąc o tym, że jest on wyjątkową postacią, ale nie w pozytywnym tego słowa znaczeniu, a bardziej w negatywnym. Wyjątkowa postać dlatego, że zdradza ona naprawdę wiele zachowań naszych, zachowań ludzi dzisiejszego czasu. Judasz jest powołanym przez Jezusa apostołem, jednym z 12. Kiedy czytamy to, w jaki sposób Jezus powołuje, to zauważamy dwie ważne rzeczy, które Jezus czyni zawsze, kiedy powołuje apostołów. Po pierwsze, patrzy na nich z miłością. I jestem przekonany w 100%, że Judasz również to spojrzenie pełne miłości otrzymał. I druga rzecz, którą Jezus czyni za każdym razem, kiedy powołuje, to są słowa, które wypowiada. Jeśli chcesz, to pójdź za mną. Jezus nie tylko patrzy na Judasza z miłością, ale daje mu wolną wolę, pozwala mu zdecydować. Judasz idzie za Chrystusem z własnej, nieprzymuszonej woli. Otrzymuje od Niego nie tylko słowo powołania i nie tylko spojrzenie pełne miłości. Otrzymuje od Niego potężne zaufanie. Komu w swoim życiu powierzasz swoje pieniądze? Osobom zaufanym. Jezus oddaje w ręce Judasza nie tylko swoje własne pieniądze, ale pieniądze całego grona 12, którzy z nim chodzili. A więc Jezus ufa Judaszowi. Co zatem jest nie tak z Judaszem? Kluczem do zrozumienia czy odpowiedzi na to pytanie są pierwsze słowa z dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Judasz udaje się do arcykapłanów i mówi: ile mi dacie, co mi dacie, ile mi zapłacicie, jak wiele jesteście gotowi mi dać, abym zdradził, abym wydał wam swojego mistrza Jezusa. Nawet mu powieka nie drgnęła, kiedy to mówił. Dlatego, że w jego sercu Jezus był gdzieś daleko. Na pierwszym miejscu były pieniądze. Na pierwszym miejscu była rzeczywistość, która go bardzo mocno pociągała, która zawładnęła jego całym życiem.
Wiecie, ta Ewangelia Wielkiej Środy to jest tak naprawdę Ewangelia o moim i Twoim powołaniu. Ewangelia o tym, czy Ty autentycznie i szczerze je przeżywasz. Ewangelia o tym, czy będąc powołanym przez Pana Boga, powołaniem pełnym miłości, tym spojrzeniem, które jest pełne miłości, każdy z nas przecież usłyszał słowa Jezusa: pójdź za mną. Czy to właśnie w życiu kapłańskim, tak jak ja, czy w życiu małżeńskim, być może tak jak wielu z was, czy w życiu osoby samotnej. Ale czy w tym moim przeżywaniu powołania jest autentyzm i szczerość, czy raczej jest tego brak? Tak jak w życiu Judasza. Co stoi wyżej od Jezusa? Warto w tym wielkim tygodniu zadać sobie to pytanie, zanim usiądziemy z Jezusem na ostatniej wieczerzy, zanim wyruszymy z Nim na drogę krzyżową. Zadaj sobie pytanie, czy autentycznie przeżywasz i szczerze swoje powołanie? Czy w Twoim sercu jest coś wyżej niż Jezus Chrystus?